Czy Jezus spędził swoje zaginione lata w Indiach, ucząc się u mędrców i joginów? Według apokryficznych tekstów i lokalnych legend, Jezus miał podróżować na wschód w latach swojej młodości, gdy Biblia milczy o jego losach. Starożytne manuskrypty odnalezione w klasztorach Ladakhu i Kaszmiru opisują postać Issy, świętego człowieka z zachodu, który głosił miłość, uzdrawiał chorych i sprzeciwiał się kapłanom bramińskim. Twierdzi się, że zdobywał tam duchową wiedzę, by potem powrócić na Bliski Wschód i głosić swoje nauki. Czy to tylko legenda, czy ślad prawdziwej historii? Niektórzy badacze wskazują na podobieństwa między naukami Jezusa a hinduskimi i buddyjskimi zasadami współczucia oraz karmy. Inni twierdzą, że to zwykła mistyfikacja. Czy możliwe, że historia Jezusa jest o wiele bardziej tajemnicza niż nas uczono? I pamiętaj, oni są wśród nas.